To ćwiczenie jest bardzo fajnym rozwiązaniem dla osób, które mają szyję ustawioną w protrakcji, a właściwie głowę ustawioną w protrakcji, czyli jak wysuwasz głowę, to to ćwiczenie jest idealnym rozwiązaniem, żeby tę głowę ustawić w prawidłowy sposób, a więc głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, nos właściwie znajduje się kilka milimetrów nad matą i do tego dodajemy ruch rękami, tak zwana strzałka, tak jakbyśmy wskakiwali do wody. Wygląda to w następujący sposób. W pierwszej kolejności pozycja ułożeniowa, prawidłowe ułożenie głowy względem pozostałych segmentów kręgosłupa. Biorę sobie ciężarki, a więc zobacz, jak jest ułożona moja głowa. Ona nie jest zadarta, tylko broda jest cofnięta. Odrywam jak najmniejszą część klatki piersiowej, napinam troszeczkę brzuch, napinam troszeczkę pośladek. Przez cały czas trwania tego ćwiczenia zastygam w tej pozycji. Hantle biorę w ręce, to jest pozycja wyjściowa i wykonuję taki ruch. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Mogę przytrzymać tą pozycję tutaj. 8 i tutaj. 9. Dycha. Raz, dwa, trzy, cztery i 5.